Cześć! Dzisiaj wracamy na chwilę do Sylwestra i do filmiku z Niezależnej Polski T V, na którym pan Korwin przygotowuje swojego psa, aby ten się nie bał huków fajerwerków. Pan Korwin jest za tym, żeby swoje zwierzęta przygotowywać w odpowiedni sposób, przyzwyczajać je do tego hałasu. Zgodzę się, jeśli chodzi o zwierzęta domowe. No moja siostra miała też pieska, który nigdy się nie bał w Sylwestra, ale dlatego, że oni mieli naprawdę świetne nagłośnienie w domu i grali w różne gry komputerowe, więc ten piesek od małego, będąc u nich właściwie, do takiego hałasu był przyzwyczajony i nigdy nie miał problemów w Sylwestra, nie bał się. Więc rzeczywiście coś w tym jest, da się zwierzęta domowe uchronić w tej kwestii, choć problem może być z dzikimi zwierzętami i ptakami. No nie chcę jednak tutaj roztrząsać co roku dyskutowanego tego problemu petard, fajerwerków i zwierząt, bo to jest trochę inny temat i nie o to mi tutaj chodzi. Chciałabym się skupić nad reakcjami względem tego szkolenia, które zrobił Korwin swojemu pieskowi, a nie słuszności czy nie strzelania fajerwerków podczas Sylwestra. Natknęłam się na taki portal polityczek kropka p l. Na Facebooku mają ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy polubień, a więc znaczna liczba. I zobaczcie artykuł z czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Tytuł: Wsadź sobie petardę w tyłek, pułkownik Mazguła odpowiada Korwinowi. Czytamy. Poseł Janusz Korwin-Mikke postanowił zademonstrować, jak to jego pies nie boi się petard. W tym celu zabrał swojego cz-, czteronoga, czteronoga do lasu, aby tuż przy nim odpalić fajerwerki. Uczę psa, by nie bał się fajerwerków, mój pies jest zachwycony, najchętniej trzymałby je w pysku, mówi Korwin, który swoim zachowaniem chce zaprzeczyć, że psy boją się petard w Sylwestra. I teraz pojawiają się wypowiedzi trzech osób piętnujących Korwina. I, i właśnie tutaj bym się chciała na tym skupić. Posłuchajcie. Rzucanie materiałów wybuchowych czy hukowych w stronę psa jest zwykłym sadyzmem. Poseł nie wiedział, jak zareaguje pies. Mogło to się skończyć nie tylko wielkim stresem, a nawet zawałem serca. Ktoś, kto robi takie rzeczy, jest osobą skrajnie nieodpowiedzialną, mówi dziennikarzowi Fakt Magdalena Kuswir z pogotowia opiekuńczo-adopcyjnego Łapa. Pod koniec oczywiście zamieszczę ten dwuminutowy filmik z Korwinem, żebyście sami zobaczyli, co tam się działo, jeśli tego jeszcze nie widzieliście. Natomiast odnośnie tej wypowiedzi pani Magdali-, Magdaleny, to po pierwsze bardzo nie lubię używania mocnych słów w lekkich sprawach. Samo słowo sadyzm według P W N znaczy znajdowanie przyjemności w zadawaniu komuś cierpień fizycznych lub psychicznych. Tutaj to nie występuje. Myślę, że ta pani, patrząc z tego, że jest z pogotowia opiekuńczo-adopcyjnego Łapa, To pewnie nieraz widziała prawdziwy sadyzm ludzi względem zwierząt, bo taki niestety rzeczywiście istnieje. Typu no, ludzie ucinają zwierzętom kończyny, uszy dla zabawy, no naprawdę tragiczne historie. To jest prawdziwy sadyzm, a nie uczenie psa, które robi pan Korwin na tym filmiku. Do czego zmierzam? Nazywanie takiego szkolenia sadyzmem tak naprawdę spłyca znaczenie tego słowa. Zrównuje szkolenie psa do okaleczania psa. To nie jest to samo. W dużej mierze umniejsza to tym dramatom zwierząt. Obecnie bardzo często to widzę w różnych sprawach społecznych, typu chociażby akcji hashtag MeToo. Mnie ten hashtag bardzo, bardzo irytował, bo miał on służyć kampanii przeciw molestowaniu kobiet, a skończyło się to praktycznie na zrównaniu tego, że ktoś nieładnie się popatrzył na kobietę z ogromną tragedią, jaką jest gwałt. No w dzisiejszym świecie jest y, ogromne działanie środowisk lewicowych, które używając ostrych słów umniejszają właśnie różnym zbrodniom, stawiając je razem z nieistotnymi albo mało szkodzącymi tak naprawdę zdarzeniami. Po drugie, y, pani sugeruje, że ten, te fajerwerki były rzucane w stronę psa. To nie jest prawda. Na filmiku wyraźnie widać, że Korwin odrzuca te fajerwerki, rzuca je w pewnym oddaleniu od siebie i od psa, no a pies, będący na, na smyczy, biegnie w stronę tych fajerwerków. Korwin oczywiście odpowiednio smyczą tutaj psa stopuje. Poza tym nie wiem, jak się technicznie nazywają te fajerwerki, które użył Korwin, ale to nie były petardy hukowe czy takie wystrzeliwujące fajerwerki, tylko takie małe, świecące coś jakby sztuczne ognie. Po trzecie, pan Korwin zna o wiele lepiej swojego psa niż ta pani. Szkoli psa co roku, może nawet częściej, więc wie, jak ten pies w takiej sytuacji zareaguje. Jeśli jakiś pies nie był nigdy szkolony albo jest to bezpański pies, no to oczywiście nie należy rzucać petardami, bo może to być, no źle się skończyć, nieprzewidywalne i tutaj rzeczywiście szkoda, szkoda tych zwierząt, ale mówimy tutaj o, o psie Korwina, konkretnie udomowionym psie już szkolonym. Zobaczmy dalej na, na kolejną wypowiedź, wypowiedź w tym artykule. W ubiegłym roku składałem do prokuratury zawiadomienie w sprawie sadystycznych skłonności Janusza Korwina-Mikke. Sprawa została umorzona, bowiem zdaniem śledczych rzucanie pod psie łapy petard nie stanowi złośliwego straszenia zwierzęcia. Wypowiada się Konrad Kuźmiński, prezes Zarządu Dolnośląskiego Inspektoratu Ochrony Zwierząt. Ta wypowiedź również jest tendencyjna, bo podejrzewam, że w uzasadnieniu śledczych nie było stwierdzenia, że petardy były rzucane pod psie łapy, Tylko w tej wypowiedzi pana prezesa chodzi o użycie pewnego obrazu, aby czytelnik wyobraził sobie właśnie takie zdarzenie, że, że te petardy były rzucane dosłownie pod, pod psie łapy. Znowu też pojawia się tutaj słowo sadyzm, czyli znowu kreowana jest ta pewna narracja i nadużycie tego słowa. Ale powiem Wam jeszcze, że sama byłabym bardzo niezadowolona, gdyby organy ścigania, za które płacę ja z moich podatków, zajęłyby się y, tą sprawą, ponieważ nic się nie stało. Są naprawdę trudne sprawy, którymi policja powinna się zająć, a nie tracić psa na, na sprawdzanie, jak wyglądała, yy, tracić czas na, na sprawdzanie, jak wyglądała tresura, tresura psa. Yy, czytajmy dalej. Na zachowanie Korwina Mikke w stanowczych słowach zareagował wojskowy Adam Mazguła. Dla tych, którzy nie wiedzą, pułkownik Adam Mazguła obecnie jest działaczem KOD-u. Był wojskowym za P R L-u, był też członkiem P Z P R i podczas protestu byłych funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa wypowiedział się, że w czasie stan, stanu wojennego, tutaj cytuję, oczywiście były tam jakieś bijatyki, jakieś ścieżki zdrowia, ale generalnie jednak dochowano jakiejś kultury w tym całym zdarzeniu. Koniec cytatu. W opisie filmiku znajdziecie link do tej wypowiedzi, żebyście zobaczyli, co tam właśnie pan pułkownik mówił. I co ciekawe, w tym artykule mamy tutaj dwie wypowiedzi pana pułkownika. Nie mogłam znaleźć źródła tej całej wypowiedzi. Jest ona dla mnie tragiczna, dlatego wręcz chciałam znaleźć źródło, żeby się upewnić, że to, to nie jest fake news. I być może jest, bo nigdzie nie ma pełnej tej wypowiedzi, która tutaj jest zacytowana. Jak wpiszecie w Google, nie znajdziecie całości. Jeśli jednak ktoś zna źródło, bo ja może coś źle szukam, to napiszcie proszę w komentarzu, bo muszę to zobaczyć na, na własne oczy. Pierwsza część wypowiedzi brzmi tak. Prawicowy sadysta Janusz Korwin-Mikke, który dla zabawy rzuca pod nogi psa petardy, jest przedstawicielem narodu w Sejmie. To nie pierwszy jego wyskok, a więc przykład zdziczenia i fascynacji przemocą jego wyborców. On sam niedawno kpił z tragicznej pożogi w Australii, twierdząc, że musi się spalić, aby wyrosło nowe. Więc wsadź sobie petardę skutecznie w tyłek, wyrośnie ktoś nowy. Na Twitterze pana pułkownika znalazłam jakby podobny tekst, ale nieco inny. Zobaczcie, to jest cytat z Twittera. Sadysta J K Mikke, który dla zabawy rzuca pod nogi psa petardy, jest przedstawicielem narodu. To nie pierwszy jego wyskok, a więc przykład zdziczenia i fascynacji przemocą jego wyborców. Niedawno kpił z pożogi w Australii, twierdząc, że musi się spalić, aby wyrosło nowe. No różni się to paroma słowami, ale nie ma na Twitterze tego tekstu o wsadzaniu petardy w tyłek, więc ciekawi mnie, który z tych fragmentów jest prawdziwą wypowiedzią pana pułkownika.
Ten cytat zresztą z Polityczka ma słowo prawicowy sadysta, czyli pewnie polityczek jest lewicowy, w związku z tym próbuje się tutaj utrzymywać narrację, że prawica to coś złego. Istotne dla nich było użyć tego słowa, że, że Korwin jest prawicowy, że na prawicy są sadyści i w ten sposób stara się ludzi odciągnąć od prawicy. Czujecie tutaj, o co chodzi? To jest takie bardzo subtelne działanie, ale jak cały czas człowiek słyszy, że prawica to B, no to później taki człowiek ucieka od prawicy, przede wszystkim też od prawicowych mediów i tak dalej, bo myśli, że tam po prostu opisuje się jakieś sadystyczne rzeczy. Ale zobaczmy na drugą część wypowiedzi. Tego w ogóle nie jestem w stanie nigdzie znaleźć poza właśnie stroną polityczek kropka p l i to jest dla mnie straszna wypowiedź. Jestem pewny, że tacy właśnie ludzie o takich cechach charakteru byli zatrudniani w hitlerowskich obozach zagłady, aby mogli czerpać swoją i swoich mocodawcom radość z przemocy, torturowania i śmierci, dodaje wojskowy. I tutaj jest <laughs> to, o czym mówiłam wcześniej. No jak w ogóle można porównywać zachowanie Korwina, jakiekolwiek by ono nie było, do działań Niemców w obozach zagłady? To jest po prostu tak niesmaczne, ja po prostu nie wiem, jak to skomentować, dlatego mam nadzieję, że jest to fejkowa wypowiedź, bo nigdzie jej nie ma. Ale pamiętajmy, że na Facebooku ten polityczek kropka p l ma ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy polubień, czyli może do dość sporej liczby ludzi dojść, a ludzie nie sprawdzają źródła tej informacji, tylko ją przeczytają i, i ją wchłaniają. Słuchajcie, wspieram akcję Stop cztery cztery siedem, sama zbieram podpisy i rozmawiam z ludźmi i napotykam się na wypowiedzi właśnie zrównujące tą naszą zbiórkę podpisów pod inicjatywą, która ma zabezpieczyć polskie mienie bezdziedziczne w pewien sposób do zbrodni niemieckich. To znaczy, no ludzie do mnie mówili, że jestem faszystką, nazistką, antysemitką czy Hitlerjugend. Ludzie nie zdają sobie sprawy ze znaczenia tych słów i rzucają nimi ot tak lekko, zniekształcają znaczenie tych słów, w pewien sposób wręcz łagodząc te słowa. To jest właśnie orwellowska nowomowa. Na końcu pod artykułem mamy wybrane reakcje internautów. Zobaczcie, on jest naprawdę walnięty, ten pies wygląda na przerażonego. Biedny pies, on nie miał żadnego wyboru ani wpływu, kim będzie jego właściciel i dostał Janusza. Faktem jest, że na przykład psy policyjne szkoli się na wybuchy, ale chyba nie w taki sposób, to trąci znęcaniem. Czy jakaś organizacja broniąca praw zwierząt zgłosiła to już prokuraturze?
No i na końcu popierasz Korwina, kciuk w górę i mamy właśnie kciuk w górę plus siedem, no i środkowy palec minus czterysta jedenaście na ten moment. A wy zobaczcie sami ten filmik i sami stwierdźcie, czy pies rzeczywiście wygląda na przerażonego.
Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.